Siema ziomeczki, jestem Matrix i chcę dzisiaj ogłosić konkurs. A mianowicie y, ten konkurs będzie <clears throat> na nową miniaturkę do filmu. Jak to jest moja, no to są jeszcze dwie, które dostałem od Karcia T V. Polecam kanał. I Ikonika. Czy jak on się tam... Tak, Ikonik. <clears throat> Też polecam kanał, też ma fajne filmy. I na te wszystkie trzy miniaturki yy, napiszę trzy komentarze, że na przykład moja, Karcia T V i Ikonika. I która będzie miała najwięcej, i który komentarz będzie miał najwięcej lajków, ten, <clears throat> ten, ta miniaturka będzie od dziś na filmach. Przypominam, że ta jest moja, Karcia T V i Ikonika. Głosujcie sprawiedliwie, komu się co podoba. <clears throat> W następnym odcinku miniaturka, która będzie miała najwięcej lajków, już się pojawi.